Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was w pełnym makijażu, prawie pełnym makijażu, ponieważ jedynie co mi zostało to usta, a to dlatego, że dzisiaj chcę z Wami przetestować jeden produkt i jest to serum powiększające usta z Eveline, kolejny kosmetyk, który dostałam na Meet Beauty. To jest skuteczność potwierdzona badaniami w 5 minut, 5 razy więcej kwasu hialuronowego. To jest serum, które powinno nam już w 5 minut powiększyć usta. Tutaj jest zdjęcie, no jeśli z takich ust nagle mi się zrobią takie usta, to będę pod wrażeniem. Natomiast no nie, powiem tak, jestem sceptycznie do tego nastawiona, ponieważ no nie wierzę, że jakiś błyszczyk jest w stanie nam powiększyć aż tak usta. Natomiast wydaje mi się, że to może chociaż troszeczkę powiększyć je. No nic, zobaczymy. Będzie to test tylko tego jednego produktu, ponieważ chcę zrobić, no te 5 minut, chcę z Wami odczekać, zobaczyć, co się stanie. Opakowanie jest malutkie, takie jak błyszczyk, 12 ml. Co tu Wam jeszcze mogę powiedzieć? Jest formuła bogata w witaminę E i C, odżywia i zmiękcza skórę oraz zabezpieczają przed skutkami ekspozycji na promienie UV. Już po 5 minutach spektakularne zwiększenie objętości ust. Zobaczymy. Po 3 aplikacjach usta stają się pełniejsze, uzyskują wyraźny kontur oraz perfekcyjną gładkość. Zobaczymy. Może dzisiaj nawet mi się uda zrobić te 3 aplikacje, także zobaczymy. Czy coś się w ogóle zmieni? Podejrzewam, że nie, no ale to tylko takie moje podejrzenia, zaraz przetestujemy. No i po 2 tygodniach zmarszczki wokół ust stają się wygładzone, skóra jest zregenerowana i odporna na działanie czynników wysuszających. Zmarszczki wokół ust? No może jakieś tam są, ale jeśli chodzi o zregenerowanie odporne na tutaj czynniki wysuszające, to tak naprawdę pewnie, znaczy wydaje mi się, że tak działa każdy balsam do ust. Jeśli go stosujemy regularnie, to on sprawia, że nasze usta są odżywione i się nie wysuszają i są odporne na czynniki wysuszające, także no. W każdym razie zobaczymy. Tutaj mam lusterko, więc będę zerkać, nakładam. Moja siostra już wcześniej używała, dlatego jest aplikator brudny, bo chciała spróbować, nie wiem, nie mówiła nic, jak się u niej sprawdziło. Ma taki delikatny, znaczy delikatny, taki różowy kolor. Wciskam, taki, dobra, próbujemy. O, nie wiem, tutaj.
Okej. O, czuję takie mrożenie, takie, tak jakbym troszkę jakbym, mam wrażenie, pastą do zębów przejechała po ustach, bo ona czasami daje właśnie taki efekt trochę szczypania. Jeszcze wyjechałam, więc sobie poprawię. Przez to, że to ma kolor, to niestety wszystkie wyjechania poza kontur ust widać. Okej, więc tak się prezentują moje usta zaraz po aplikacji. Przybliżę was w tą stronę, nie w tą stronę, oczywiście, że nie. Czuję takie delikatne, no tak jak mówię, takie szczypanie, takie jakbym miętą posmarowała po tych ustach. Miętą, no miętą chyba. Nic, czekamy. 5 minut. Zaraz wezmę zegarek. Zobaczymy. 9 po. Oprócz szczypania na razie nic nie widzę. No ale zobaczymy za 5 minut. Okej, no minęło 5 minut. Oprócz tego, że widzę, że tu mam jeszcze wyjechane po bokach. Czy moje usta są większe? Może troszeczkę, albo po prostu chcę, żeby były większe. <laughs> Przybliżę Was.
Spróbuję dać teraz porównanie tutaj u góry, żebyście widziały, jak wyglądały usta przed 5 minutami, a jak teraz po 5 minutach. Usta się błyszczą, dlatego mogą się wydawać, że są większe, ponieważ zazwyczaj jak używamy błyszczyk, to on jakoś tak odbija światło, że sprawia, że te usta są większe. Natomiast czy one faktycznie są większe? Ładny mają kolor, tylko muszę uważać, no bo powyjeżdżałam w niektórych miejscach, zaraz to przeczyszczę patyczkiem. Potrzymam jeszcze ten błyszczyk, też zobaczę, jak się on u mnie sprawdza na dłuższą metę, czy się też może po prostu jak nie będzie powiększał, to chociaż może będzie dzięki temu właśnie fajnemu kolorowi sprawdzał się fajnie na co dzień. Też ponakładam go jeszcze dzisiaj kilka razy, no i tak jakoś pod wieczór może do Was wrócę, żeby Wam powiedzieć, czy w ogóle coś się zmieniło, czy nie. Szczególnie po tych trzech użyciach, czy usta stały się pełniejsze. Także tak, na teraz to tyle. No tak prezentują się moje usta, zobaczymy, co będzie dalej. Nie chcę kończyć jeszcze tego testu, tak jak mówię, ja wrócę chyba do Was jakoś pod wieczór, żeby Wam pokazać moje usta na zakończenie dnia, czy one się powiększyły, a to serum zostawiam sobie przy komputerze, żeby pamiętać, żeby go używać w ciągu dnia. Także na razie to tyle, no i zobaczymy się wieczorem. Cześć, wracam do Was po kilku godzinach. To jest moja trzecia aplikacja tego błyszczyku, tego serum na usta. No, ja nie będę ukrywać, <laughs> że ja nie widzę za bardzo efektu. Nie wiem, może trochę, ale może trochę moje usta, to kurna warga może delikatnie się powiększyła, ale to naprawdę nie jest, na pewno nie jest to taki efekt jak na tym opakowaniu, że pani z płaskich ust nagle ma usta no jakby normalnie, no nie, to nie jest ten <laughs> efekt. Natomiast no, kolor jest ładny, to mi się podoba, kolor jest ładny, natomiast ja powyjeżdżałam sobie w każdym możliwym miejscu, w każdą możliwą stronę za obrys ust, więc na to trzeba uważać. To, co jeszcze zauważyłam, że jak się ta świecąca warstwa, jak ona zejdzie, to potem zostajemy tak naprawdę prawie tylko z konturem ust. Ja miałam, jak nałożyłam, to około 3 godzin może mi się trzymał ten błyszczyk na ustach, tak jak mówię, po prostu zjadła się ta świecąca powłoka i został tylko ten róż, który zaczął się wyjadać od środka i został tak naprawdę tylko na zewnątrz. Teraz, tak jak mówię, to jest moja trzecia aplikacja. Ale zaraz to zmyję, ponieważ wychodzę i nie do końca mi się podoba efekt przez to, że po prostu powyjeżdżałam na zewnątrz. Będę jeszcze testować ten błyszczyk, bo jest ciekawy ten błyszczyk, to serum, nie wiem, jak powinnam nazywać ten produkt.
Jest ciekawy, natomiast no taki fajny może eksperyment, natomiast no nie sądzę, żeby to działało. Zobaczymy. A tak jak mówię, będę testować, może jak kiedyś zobaczę jakieś inne efekty, to jeszcze Wam dam znać. Dajcie znać Wy mi, czy miałyście ten produkt. Jeśli tak, to czy może Wasze usta powiększyły, może to moje usta są tak oporne? Jeśli nie miałyście, to czy w ogóle jesteście ciekawe przetestowaniem takiego produktu? I tak, jeśli filmik Wam się podobał, jeśli ten test Wam się podobał, dajcie kciuki w górę, jak zawsze będzie mi bardzo miło. Też standardowo zapraszam do subskrypcji i do następnego. Pa, pa!